Choć aura coraz mniej sprzyja zwiedzaniu, faktoria w Pruszczu Gdańskim przez całą zimę będzie czekać na zwiedzających i nie tylko. Kustosze cały czas wzbogacają ofertę edukacyjną dla szkół, celując głównie w trójmiejskie placówki.
Oczywiście nie zawieszamy działalności. Całą zimę jak najbardziej można zwiedzać obiekt. Za moimi plecami jest chata poświęcona edukacji i lekcje będą się odbywać całą zimę, cały rok szkolny.
Najnowszą atrakcją faktorii jest wozownia, w której znajduje się dokładna rekonstrukcja starożytnego wozu, który został wykonany ówczesną technologią.
Ostatnio właśnie nasze zbiory na faktorii handlowej w Pruszczu zostały wzbogacone o wóz transportowy. To jest rekonstrukcja z pierwszego, drugiego wieku naszej ery. Takie wozy transportowe jeździły w Imperium Rzymskim. No i prawdopodobnie na nasze tereny tutaj też kupcy, którzy docierali, musieli podróżować takimi wozami.
Sama faktoria wyposażona jest w nowoczesną salę multimedialną mieszczącą się w drewnianej chacie pod strzechą, która zapewnia nowoczesne i komfortowe warunki do edukacji.
Mamy media, mamy filmy specjalnie na zamówienie tutaj robione, filmy historyczne, rekonstrukcyjne, mamy tablicę interaktywną, także te lekcje nie są takie typowe. Dzieci biorą udział, rysujemy, malujemy, rozwiązujemy krzyżówki. To jest oczywiście dla młodszych dzieci, ale myślę, że starszym też mamy dużo do zaproponowania.
Mimo wszystkich starań zarządców, faktoria cały czas oczekuje na trójmiejskie szkoły, niestety bez większego zainteresowania z ich strony.